Lockdown jest wystawą zbiorową poruszającą tematy izolacji, depresji, samotności, a także inne tematy takie jak zaburzenia kompulsywno-obsesyjne czy problemy finansowe artystów. Wystawa ma miejsce w Galerii Studenckiej Scena Otwarta, zlokalizowanej przy ulicy Szyperskiej w Poznaniu. Celem wystawy było zwiększenie świadomości społecznej, a także pomoc w radzeniu sobie z problemami wynikającymi z izolacji poprzez sztukę. Niektóre prace przedstawione czerpią ze strachu i samotności, inne natomiast z odczytywania codziennych przestrzeni, które niegdyś wydawały nam się bezpieczne, na dzień dzisiejszy stały się nam obce. Artyści nie mieli wyboru, musieli dostosować się do nowej rzeczywistości, w której przyszło im żyć i wykorzystali oni narzucone obostrzenia w swojej twórczości. Mam nadzieję, że spodoba Wam się wystawa i zapraszam do jej obejrzenia.
Film Frames zrealizowałam na drugim roku na Wydziale Animacji. Podczas pracy nad projektem moim głównym założeniem było znalezienie sposobu na połączenie nagrania z animacją dwa D. Pretekstem stał się do tego improwizowany układ taneczny, w którym tancerka zmienia swoją formę wizualną w momencie, w którym wchodzi za pojawiające się na ekranie ramy. W każdej z nich użyłam innego stylu animacji komputerowej, w większości opartej na technice rotoskopii. W ten sposób możliwość sprawdzenia i rozwinięcia swoich umiejętności technicznych szła w parze z warstwą znaczeniową traktującą o dostosowywaniu się i wpisywaniu w utarte schematy.
W czasie pandemii odczuwam liczne przekroczenia granicy mojego bezpieczeństwa. Samo wyjście z domowej izolacji budzi we mnie strach. Strefę bezpieczeństwa rozumiem jako niezbędną formę przetrwania, budującą obszar mojej ochrony. W moim projekcie postanowiłam przenieść miejsce, w którym izolowałam się podczas domowej kwarantanny, na teren miejski.
Przy użyciu taśmy ostrzegawczej odwzorowałam kształt mojego pokoju, który bywał przekraczany przez przypadkowych przechodniów. Przestrzenie, które wybierałam do realizacji projektu, są miejscami, w których na co dzień licznie przebywają duże skupiska ludzi. Podczas trwania mojej pracy obserwowałam zachowania osób postronnych w stosunku do wytworzonej przeze mnie granicy. Następnie opuściłam wytyczoną przestrzeń bezpieczną i pozostawiłam ją do dalszego trwania w strukturze miejskiej.
Nazywam się Magda Czapiewska. Moja praca Balans wykonana jest z żywicy poliestrowej i działa na zasadzie wyważenia. Nie ma konstrukcji. Balans opowiada o znajdowaniu równowagi w sprawach, które zmuszają nas do naginania swoich możliwości.
Nazywam się Julia Ciesielczyk i jestem studentką malarstwa. Moja praca zatytułowana Dotyk składa się z serii fotografii oraz dwóch rękawiczek nitrylowych. Realizacja powstała na początku pierwszego lockdownu w marcu dwa tysiące dwudziestego roku. Ze względu na lockdown zaczęłam zastanawiać się, jakie materiały, które mam pod ręką, mogę wykorzystać do swojej pracy w domu. Stąd wziął się pomysł wykorzystania rękawiczek, które wtedy zaczęły pojawiać się wszędzie. Praca ta odzwierciedla moje odczucia i przemyślenia w czasie pierwszego lockdownu w dwa tysiące dwudziestym roku. Pandemia i zalecenia z nią związane, zakładanie rękawiczek i używanie żelu antybakteryjnego skłoniły mnie do rozmyślań na temat skóry dłoni i zmysłu dotyku. Nasze dłonie codziennie wystawiane są na czynniki zewnętrzne, takie jak bakterie różnego rodzaju zanieczyszczenia, na uczucie zimna, ciepła, bólu, odczuwania twardych powierzchni oraz miękkich.
Stranded. Opuszczony, pozostawiony własnemu losowi, osiąść na mieliźnie. Cykl fotografii zrealizowany był wiosną dwa tysiące dwudziestego roku w środku pierwszej fali COVID dziewiętnaście i ogólnokrajowego lockdownu. Sporadyczne spacery nie rekompensowały przeżywania wiosny głównie z domu, mycia zakupów i strachu przed zupełnie nowym dla naszego pokolenia zagrożeniem. Poczucie zupełnego osamotnienia, wręcz porzucenia, skutkującego depresjami i złamaniami nerwowymi, a szczególnie problemy finansowe nie tylko artystów w tym okresie, w dziwny, apatyczny sposób zmuszały wówczas do działania. Działania, które było desperackie, nie dawało pocieszenia i jedynie potęgowało zieleń liści za oknem.
Minie jeszcze trochę czasu, zanim dowiemy się, jakie niebezpośrednie żniwa zebrała pandemia. Na razie wiemy, że staliśmy się wówczas rozbitkami na nowej, nieznanej, niebezpiecznej ziemi. Ponoć powoli dopływamy do brzegu, ale może to tylko halucynacje z przemęczenia.
Stany skupienia to seria fotografii o nerwicy natręctw. Codzienne zmagania z O C D przedstawiłem, wizualizując jego symptomy, odgrywając powtarzające się gesty i fotografując przedmioty, które często związane są z obsesjami osób nim dotkniętych. Oprócz aktu fotografowania w niektórych z prac dokonywałem cyfrowych manipulacji obrazem, by mocniej oddać wrażenie związane z konkretną kompulsją. Cykl planowałem jeszcze przed pandemią, jednak kontekst zamknięcia w mieszkaniu zachęcił mnie do ograniczenia fotografowanych lokacji do tylko jednego pomieszczenia. Dzięki temu mogłem mocniej uchwycić klaustrofobiczne wrażenia towarzyszące nerwicy natręctw, które analogicznie również dają osobom z tym zaburzeniem uczucie przytłoczenia czy braku kontroli.
Proces nieustannego scalania jest moją magisterską pracą dyplomową, której promotorem był profesor Jacek Jagielski. Działanie przestrzenne jest moim autoportretem. Gipsowa forma wynika z odrysów mojego ciała. Praca powstawała podczas pierwszego lockdownu. Koncentruje się ona na tematach związanych z życiem przeszłością, zamknięciem się w swego rodzaju klatce, ruchem, a zarazem staniem w miejscu, niemożnością wyjścia poza pewien obszar. Praca ta nawiązuje do tematu wystawy nie tylko przez czas powstawania, ale także w bardziej metaforyczny sposób. Mówi o próbie odnalezienia się w nowej sytuacji, wyjściu z pewnego obszaru i znalezieniu swojego miejsca. Kiedy fizyczne wyjście jest niemożliwe, trzeba przekraczać granice mentalnie.